Witajcie! Dzisiaj podzielę się wspomnieniami z naszej wycieczki do prowincji Alicante w Hiszpanii. So hello, today I will share our memories from our trip to the province of Alicante in Spain. Byliśmy tam w lutym 2023 roku. We traveled there in February 2023. I tutaj właśnie jedziemy sobie autostradą, Autopista del Mediterráneo, taką śródziemnomorską autostradą wzdłuż wybrzeża. Jedziemy sobie na północ od Alicante. So first we started exploring the north of Alicante. We went up to Altea, Calp, and we didn't really want to stop in Benidorm or other places. We wanted to see Altea. Najpierw zaczęliśmy sobie zwiedzać na północ od Alicante, dojechaliśmy aż do Altei, do Calp i nie chcieliśmy za bardzo oglądać Benidormu, trochę z daleka nam przypominał Dubaj. <laughs> No i tutaj sobie właśnie podróżujemy wzdłuż autostrady na północ i z powrotem i pierwszym przystankiem to będzie miasteczko Altea. Także to, co widzimy też z oddali, jest to Costa Blanca, czyli wybrzeże Costa Blanca. We can see the coast called Costa Blanca, właśnie tutaj na obrzeżach Alicante, Altea. I to jest już Altea. Jest to miasteczko w wspólnocie walencjańskiej, Comunidad Valenciana, nad Morzem Śródziemnym, na wybrzeżu Costa Blanca. So this is Altea, a little pueblo blanco, little village, little town on the Mediterranean coast. The section of the Mediterranean coast is called Costa Blanca. It's part of the Valencian community. So there are beautiful beaches and labyrinth streets, whitewashed house fronts. It's really, really pretty. And then we have the mountains, Serra de Bernia, and we have a very nice, mild microclimate, lots of palm trees. I Altea to jest takie miasteczko z mikroklimatem, piękne białe uliczki, labirynty uliczek, plaże, też góry Serra de Bernia.
I można sobie też nad morzem później pochodzić po promenadzie. A tutaj jest właśnie taki jakby ryneczek z katedrą. Tak. I też widzieliśmy kościół, bardzo piękną katedrę. I także w tej części Hiszpanii mówi się w języku hiszpańskim oczywiście, ale też widzimy napisy w innym języku. Jest to język walencjański, Valencia. Jest to taki południowy dialekt języka katalońskiego. So in this part of Spain, Valencian community, people speak mainly Spanish, but there's also another language, Valencian language, which is a dialect, southern dialect of Catalan language. And in Altea we have many festivals. The most well-known is Castell de l'Olla, festival of fireworks that are launched into the sea at the beach. Więc taki festiwal bardzo znany w Altei jest to festiwal fajerwerków, które właśnie są jak gdyby wystrzeliwane ponad morzem, na plaży. Wygląda to bardzo pięknie. I też oprócz tego jest taki festiwal Moros i Cristianos, czyli właśnie jest to taka symboliczna jak gdyby wojna pomiędzy Maurami a chrześcijanami, ponieważ dawniej właśnie Maurowie byli na tych terenach, osiedlili się na tych terenach i dopiero właściwie dominowali większość Półwyspu Iberyjskiego i dopiero w XV wieku nastąpiła rekonkista, czyli jakby odbicie przez królów chrześcijańskich, katolickich, odbicie tego terytorium. And this is the house that we rented for a week in La Marina. So domek, który wynajmowaliśmy w takiej prowincji La Marina. A to już jest Alicante. And this is Alicante City already.
Czyli Alicante po walencjańsku Alacant. Jest to miasto we wspólnocie walencjańskiej w Hiszpanii, prowincja Alicante. Jest to właśnie stolica prowincji Alicante i także port, historyczny port. So Alicante is a city and municipality in the Valencian Community in Spain. It's a historic Mediterranean port, and the name of the city comes from Arabic Alacant, Lacant, Alacant. And also it reflects the Latin Lucentum and a Greek root leuke or leuka, meaning white. Okay. Więc też nazwa Alicante, Alacant pochodzi z języka arabskiego. I this area has been inhabited for over 7,000 years, and the first tribes of hunter-gatherers moved from Central Europe between 5000 and 3000 BC. And some of the earliest settlements were made on the slopes of Mount Benacantil. And we can see already the castle of Santa Barbara, Castillo of Santa Barbara. Więc ten region już był zamieszkiwany ponad 7000 lat. I około 1000 roku przed naszą erą wschodnie wybrzeże Hiszpanii zaczęli odwiedzać też Grecy i Fenicjanie w celach handlowych. O te tereny też spór toczyły Kartagina i Rzym. W 200 roku przed naszą erą miasto zajęli Rzymianie. Po upadku Rzymu miasto zajęli Goci. Później w latach 718-1249 było pod panowaniem Maurów jako Al-Akant. Później zdobyte przez Królestwo Aragonii. Widzimy tutaj też już zamek Castillo de Santa Barbara, czyli zamek Świętej Barbary na takiej skale. Jest to zabytkowa warownia położona na właśnie górze Benacantil, na wysokiej skale. I zamek znajduje się w ogóle na wysokości 166 metrów nad poziomem morza i pochodzi prawdopodobnie z IX wieku, a nazwa może wywodzić się z arabskiego Banu Katil, Banul Katil, czyli małżowina uszna.
Tak więc na jeden z dziedzińców można wjechać specjalną windą z poziomu miasta, z Avenida de Jovellanos. Ten szyb windy ma około 205 metrów wysokości. I wokół zamku jest Parque de la Ereta, w którym rosną drzewa oliwne. Jest też piękny panoramiczny chodnik w kierunku podziemnej stacji tramwajowej Mercado. Jest to na pewno wspaniałe miejsce warte odwiedzenia. Ten piękny zamek Castillo de Santa Barbara. So this is Santa Barbara Castle. It's a fortification in the center of Alicante on Mount Benacantil. And so it's really beautiful, and there is a beautiful park around it and a really beautiful walkway, and you can also take an elevator to the castle and go over this busy street road right to the beach. It's really, really beautiful, definitely worth visiting. And you can see the port of Alicante. Widzimy też już port w Alicante, taką piękną promenadą, którą można się przespacerować. You can also walk on the beautiful promenade. A tu też z powrotem w naszym domku w La Marina, gdzie zawsze witał nas kotek i drapał nam w okno. A teraz jedziemy już do Cartageny. And now visiting another beautiful city called Cartagena. So Cartagena, it's a Spanish city and a major naval station on the Mediterranean coast. And it's really, really amazing. You can see the Roman theater, lots of Roman monuments, because the city had its heyday during the Roman Empire, when it was known as Cartago Nova. And so the new city, it was the capital of the province Carthaginensis. So much of the historical significance of Cartagena stemmed from its defensive port, one of the most important in the Western Mediterranean. And Cartagena has been the capital of the Spanish Navy's Maritime Department of the Mediterranean since the arrival of the Spanish Bourbons in the 18th century. And as far as the 16th century, it was one of the most important naval ports in Spain.
It is still an important naval seaport, the main military haven of Spain, and is home to a large naval shipyard. It's really amazing to see the confluence of civilizations as well as its strategic harbor. Yeah, amazing landmarks such as Roman Theater, second largest of the Iberian Peninsula after the one in Merida. And really abundance of Phoenician, Roman, Byzantine and Moorish remains, and a plethora of Art Nouveau buildings. It's now basically has been established as a major cruise ship destination. Really amazing. And it was the first of a number of cities that have been named Cartagena, most notably Cartagena, Colombia. Really amazing, absolutely beautiful and very interesting.
Jak to jest winda? Nie ma windy jeszcze.
Czyli Cartagena jest to miasto w południowo-wschodniej Hiszpanii, w regionie Murcja. Jest to port wojenny, port handlowy, stocznia, rafineria ropy naftowej, huta, kąpielisko morskie. Jest absolutnie niesamowite. Wspaniałe zabytki, pozostałości rzymskiego teatru. Ogromny, drugi, największy w Hiszpanii teatr rzymski. Bizantyjskie mury, Muralla Bizantina, piękna gotycka katedra z XIII wieku, muzeum archeologiczne. Jest to bardzo ważny port i właśnie port wojenny i handlowy do dnia dzisiejszego. I też już poza samym miastem mamy piękne plaże, tak jak tutaj Cala Rosa. Tak, i Cartagena przeżywało właśnie, miasto Cartagena przeżywało swój jakby taki rozkwit w czasie panowania Imperium Rzymskiego. Później było zniszczone miasto przez Wandalów, później pod panowaniem Bizancjum, zdobyte przez Wizygotów, podbite przez Arabów i włączone do Aragonii przez Jakuba I Zdobywcę i przemianowano na Cartagena. Jest to już główna baza hiszpańskiej floty wojennej. Bardzo ciekawe miejsce, polecam, aby zobaczyć. Bardzo ciepły klimat, suchy, ciepły klimat, piękne plaże, różne właśnie takie jak Cala Rosa.
I warto zobaczyć właśnie rzymski teatr i te wszystkie niesamowite zabytki z przeróżnych okresów. A tu już też przeróżne fortyfikacje wojskowe należące do floty wojennej. I też oczywiście oglądaliśmy przeróżnego rodzaju plaże, zwiedzaliśmy je, wybieraliśmy, które by nam się podobały. Mieliśmy pikniki na plaży. We also explored different beaches and small like seaside resorts. We had picnics on the beaches. It was February, but it was warm on the beach, of course very windy. Był luty, więc było bardzo ciepło, gdzieś tak 20 stopni, 22 stopnie, czasem może 18. Było bardzo wietrznie oczywiście nad morzem, ale można było sobie spacerować, było to bardzo fajne. Więc zima w Hiszpanii, gdzieś tak właśnie w okolicach Alicante, wygląda mniej więcej tak. Temperatura, słońce zawsze prawie świeci. Można spacerować po plaży. Ja też dwa razy się kąpałam, czy trzy. Woda temperaturą przypomina nasze Morze Bałtyckie w lecie, więc bardzo fajnie. Niezbyt dużo ludzi na plaży. Bardzo fajnie można wypocząć. So this is like winter in Spain, in the Alicante area. Very sunny in February. Beautiful weather, around 20 degrees centigrade during the day, maybe 22, 25, sometimes 18, 19 if it rains a little bit. Very mild climate, dry and warm. Every day there is sun. You can walk along the beach, very windy, but also very pleasant. Yep, winter in Spain, if anyone's interested. Lots of people also swimming. Maybe I swam like 2 or 3 times. And here's our morning visitor again. Every morning this little cat came to knock on the door. Codziennie witał nas kotek, drapiąc w szyby. Fajny bardzo kicio. No, jak tylko usłyszał, że wstaliśmy, to witał się z nami, proszę bardzo.
Więc chcieliśmy sprawdzić, jak jest właśnie niedaleko Alicante, jak tutaj wyglądają nieruchomości na wynajem czy do zakupu. To są takie malutkie na przykład domki, jak tutaj widać, z jednej strony tarasik, z drugiej balkonik i można albo od najmniejszych, pewnie z 30 metrów kwadratowych, aż do bardzo dużych willi. Każdy sobie znajdzie dla siebie na swój budżet coś. So we decided to check out some real estate properties for rent or to buy. And so for example, these little houses, about 30 square meters. You can find very little ones with a terrace in the front and balcony in the back, and of course then bigger and bigger and bigger and bigger, all kinds of villas. So this is La Marina Urbanización. Jest to takie osiedle, nazywa się La Marina i tutaj właściwie bardzo dużo przeprowadza się mieszkańców Europy Zachodniej na emeryturę i nie tylko. So many people from Western Europe move here to retire or not retire, because we've seen schools as well. I są bardzo ładne plaże w La Marina, Santa Pola, Guardamar del Segura, później dalej jeszcze jest Torrevieja, chyba raj dla właśnie emerytów. <laughs> So very popular place for people from Western Europe to retire, to buy rental properties. Very nice beaches in La Marina, Santa Pola, Guardamar del Segura, Torrevieja, which is like a haven for the retired folks from all over. Więc słychać tu przeróżne języki, różne flagi powiewają na domach. Tu widzimy Salinas, czyli właśnie takie chyba miejsca, gdzie wydobywa się sól morską. These are salinas, where they actually get sea salt. A tu bardzo ciekawe drzewa z ptaszkami. Jak się do nich zbliża, to ucichną, a jak się oddala, to ptaszki śpiewają. Very interesting trees with birds in them. When you get closer to the birds, they get quiet. When you are further away, they chirp like crazy.
Yeah, so this is La Marina, where lots of people retire, not only here, but many, many places along the sea coast. It's a very international community, retirement community, and maybe not only. Known for its climate, very mild climate. Więc bardzo dużo ludzi tutaj przeprowadza się właśnie tutaj do Hiszpanii, aby mieszkać. Ale nie jesteśmy jednak pewni, czy nie wolimy Andaluzji. We're not sure, but we think we might prefer Andalusia in the south. Ok, dzięki za podróżowanie z nami i do usłyszenia. Thank you for traveling with us and bye bye.
Propietario de la Cartagena.